Dzień dobry. Dzień dobry z mojego balkonu. W niedzielny poranek. Śniadanko za chwilę będzie. I chciałem się tak z wami chwileczkę spotkać i porozmawiać. <clears throat> Właściwie to chciałem powiedzieć o wdzięczności dzisiaj, bo się cieszę, że mogę się z wami podzielić tym, że mam słońce tutaj, że jest ciepło, że ptaki śpiewają i żebyśmy doceniali to, co mamy tak na co dzień, bo bardzo często tego nie doceniamy. Zapominamy, jest to takie powszednie, chleb nasz powszedni. Ha. Ja tutaj za granicą chleba powszedniego nie mam, tosty są. Lepsze to niż chleb tutejszy, więc chociażby za takie tosty jestem wdzięczny, ale brakuje mi chleba, który jest u nas w Polsce. Ale jestem wdzięczny za to, że mam co jeść, mam cudowną kawę od przyjaciela, w kubku od przyjaciela, jajko, jakieś zdrowe śniadanie w miarę, ale przede wszystkim wdzięczność za to, że to wszystko jest tutaj, że na co dzień mi niczego nie brakuje. Jest tyle ludzi, którym brakuje może nie tyle nawet jedzenia, ale relacji międzyludzkich, drugiego człowieka. Mi w tej chwili też brakuje, tak, brakuje, tak po prostu <laughs> drugiej osoby, ale cieszę się, że gdzieś tam są po drugiej stronie, że sobie obejrzą ten filmik za jakiś czas i spotykają się ze znajomymi, z przyjaciółmi, albo siedzą z rodzinami i bardzo dobrze. Siedźcie w domu teraz, a jeżeli musicie wyjść na spacer, to wyjdźcie, ale raczej tak, żeby nie skupiać się w dużych grupach, unikajcie skupisk ludzkich. Idźcie do lasu, przytulcie drzewo. Ja chyba dzisiaj tak zrobię, bo kogo tu innego mogę przytulić. I bądźcie wdzięczni za czasami i też trudne rzeczy może, za przyjemne rzeczy, bo to wszystko gdzieś nas tworzy. Jesteśmy tym, co nas tworzy na co dzień przecież. I dzielmy się tą dobrocią, dzielmy się wspólnotą, a nawet jeżeli czasami czujemy się samotni, czy sami bardziej, to pamiętajcie, że zawsze można zadzwonić, zawsze są różne kanały. W tej chwili jest bardzo łatwo się kontaktować przecież. Są różne kanały informacyjne, komunikacyjne. Korzystajcie z tego. Odezwijcie się do znajomych, do których dawno nie dzwoniliście. Jest na to czas, miejsce. Nie tylko od święta. A tymczasem wszystkiego dobrego Wam życzę na niedzielę. O, ptaszek przyleciał, wróbelek, jak ja dawno wróbla nie widziałem. Czyli już nie będę sam. Pozdrawiam Was bardzo serdecznie stąd i dziękuję. Bądźcie wdzięczni.